Dobrze, wracamy, wracamy do X COMa dwa, streamuję X-Splitem, dobrze. Eee, no i co, zdobyliśmy Sparka i teraz chyba będziemy nawiązywali kontakt, tak żeby tutaj mieć więcej kasy ze zrzutów.
Setting course for the Eastern U S Precinct.
Okej, tu może trochę się przesuniemy. Dobrze by było to wykonać. trzy dni, dwa, jeden. Szkolenie zakończone. Dobra.
Commander, we have a priority.
Okej, jakieś powiadomienie od ruchu oporu. To nowe jakieś?
Hello, Commander. It would seem your recent activities have gotten Advent's attention.
Hello, Commander. Uuu.
Our unwelcome guests are on the move. Advent has been diverting considerable resources and personnel to covert facilities across the globe. The exact details of these operations are highly classified. However, they do have one thing in common.
Mamy awatar w końcu, kurde.
A single word that appears in all their files. Avatar. I believe the black site we had previously uncovered to be but a part of this Avatar project. Based on what we have uncovered so far, its true scope is far greater.
Mhm.
This project is being directed from the very top of Advent, from a source I am still unable to determine. All attempts to uncover its identity have met with failure. It is time to take a more direct approach. Though we may not know the exact nature of this Avatar project, we can still disrupt it. We must root out these hidden facilities with the help of local resistance cells, disrupt our enemy's operations, and in the process, uncover the truth.
Hmm. Można było ściągnąć moda, który wydłuża pracę nad awatarem, to wtedy gra trwa dłużej. Hmm.
Locate the source of this Avatar project, and then destroy it. Were the enemy to succeed in their efforts, I am certain it would mean the end for us all. I am confident you will take whatever measures necessary to eliminate this threat, Commander.
No, czyli nieźle. Czyli mamy projekt Awatar już.
We're tracking the aliens' progress on this Avatar project here.
Nieznane położenie.
If they finish what they've started, it sounds like it'll be the end for all of us.
Jezus Maria, już nie za dużo? Okej.
Long live the resistance.
Nawiązaliśmy kontakt.
New regional contacts located.
Dobra. Czyli tutaj mamy chyba całość, jeżeli chodzi o Amerykę, bo to są tylko trzy regiony jakby. Teraz możemy przejść dalej.
Chodźmy na razie tutaj.
Setting course for Western United States.
Nie zjeb awatara tym razem. Dzięki, Kara. Dzięki. Dzięki za wsparcie.
Welcome, Commander.
Szybsza budowa, to nam się przyda. Namierzono nowe cele.
Commander, with the number of contacts we've established, we're getting requests for support from multiple sites around the world. Unfortunately, we only have the resources to respond to one of them.
Chroń urządzenie, a tu mamy weź przedmiot z placówki Adwentu.
The decision is yours.
Tu mamy specjalistę. A tu mamy zasoby. To mi bardziej będzie przeszkadzało. Umieszcza ukrytych bezimiennych na każdej misji, bo to ich będzie zamieniało. Tutaj specjalista, to jest spoko. Aha, ale do walki nam nie będzie potrzebny. Dobra, wschodnie wybrzeże. Wschodnie U S A, lecimy.
Setting course for Eastern United States.
Dobra. Czyli lecimy.
Commander, if we have to, we can send the Spark units back into combat even when they're beat up.
Spark gotowy do walki. Dobra. Czyli możemy tutaj coś zrobić i na przykład kogoś wywalić i dać tutaj Sparka. Sasek jest w szoku. Spark jest poważnie ranny. dwa, cztery, sześć, siedem. dwa, cztery, sześć. Ale i tak będzie... Myślę, że Sparka weźmiemy, bo on mimo tego, że jest uszkodzony, to on nam tutaj pomoże dość sporo. No, jeszcze raz. Tak chyba może być. Dobra. Jedziemy. Powodzenia. Czy ja mam wersję deluxe? Nie wiem. Chyba, chyba tak, tak mi się wydaje, bo te D L C miałem.
Sky Ranger deployed.
We're in the pipe. Five by five.
We're in the fight. Five, five, five. No dobrze. Powodzenia, żołnierze!
A resistance operative managed to rig up some sort of data interception device through an access point on the Advent network running through here. The data is apparently critical to the aliens' latest operation, and they're already moving to destroy the device.
Operacja Słaby Dzwon.
We're heading in to make sure that doesn't happen. Take out any hostile targets nearby, secure the A O, and protect that device.
Musimy uchronić urządzenie. Okej.
Okej. O, no zobaczymy, jak to pójdzie. Robocik ma śmieszne oczy. Stary, jakbyś zobaczył jego wyrzutnie rakiet, to byś się zdziwił. Czy to się zacięło? Dobra. Się odcięło. Czy co, my będziemy musieli najpierw iść zabezpieczyć te urządzenia, a potem dopiero je...
Hostile forces are already moving to destroy the data tap installed nearby.
Hmm.
We need to lock down the area and secure the device at all costs.
Okej. Czy my jesteśmy ukryci?
Squad-wide concealment active.
Jesteśmy.
Heading out.
Dawaj, Karola. Myślałem, że to Spark, ale dobra, może być ty. Wojtasik też tutaj idzie.
Moving to designated position.
Stepping off.
No, możemy was wszystkich dać na górę.
Got it covered.
To już ktoś jest. No, Sparka damy tutaj, niech on idzie. Odważnie.
Hostile units on patrol.
Wow, dobra, są. Kurde i turety. No dobra.
On my way.
That's affirmative.
Jak się przemieszczają. Nie trafił. No dobrze, jak nie trafia, to jest tylko dobrze. Okej. Wojtas na pewno w te działko trafi. On tego nie, nie złapie.
On my way. Affirmative. Moving out.
Eyes on the prize.
Tego byśmy zabili.
I'm on it.
Closing on target position now.
Hmm. cztery do siedmiu. To byśmy ładnie przywalili. I chyba tak będzie trzeba zrobić. Tylko te działko mnie jeszcze martwi.
I'm on it.
trzy do czterech. Dobra, dajmy Overwatcha. Mamy jedną rakietę, niech ona zrobi, co ma zrobić. Okej, mam nadzieję, że ich zabijemy.
Squad concealment lost.
La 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 la, brzydalu ty. No dawajcie ich. Fejsik. Pięknie, fejsik, tak jak się uczyłem. Dobra.
Nailed him! Need to get a closer look.
Ten drugi zginął chyba, nie? Teraz mamy jeszcze tureta. Na niego chyba nie działa to zabezpieczenie. Tak mi się wydaje. Dobra, nie trafi.
Incoming fire.
Incoming fire! Dobra. Kara tutaj mogłaby, kurde, przysiekać trochę.
Affirmative. Moving out.
Aha. Ci są trochę niebezpieczni.
At first, Advent deployed non-lethal stun units for crowd control and the occasional protest. We don't see a whole lot of that anymore.
cztery do sześciu. Hmm. Błyskawiczne ręce. Dobra, strzelmy do tego. Szkoda.
It's still moving.
On the move.
On the move. Dobra, spróbujmy tego zabić. Pięknie, Spark! Szkoda tylko, że nie zabiło go. No ale dobra. Ta wieżyczka będzie mnie trochę denerwowała.
Moving to designated coordinates.
Dobra, i teraz moglibyśmy tego zabić. Ale ktoś musi się zająć wieżyczką. Wojtas. Ty musisz ją zniszczyć.
Niestety to nie zadziałało.
Deflection.
osiemdziesiąt. Hmm. Okej, zróbmy tak. Mam nadzieję, że zniszczy i to. Fejsik, liczę na ciebie. Bardzo dobrze. Po prostu moglibyśmy go załatwić, ale to by było nie najlepsze. No, chodźmy tak.
Seems doable.
Kara go zestrzeli. Okej. I teraz Kasia jeszcze rzuci pięćdziesiąt siedem procent.
You know that was good.
Moglibyśmy zaryzykować, ale nie będziemy ryzykować.
Frag out.
Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Jestem dumny z tego, co tu zrobiliśmy. Okej. Panie Sparku, czy pan się może przemieścić tutaj?
Just a moment.
Dobra, co podnieśliśmy? Rdzeń Elerium, dobrze.
Overwatch.
Overwatch. Wojtas Overwatch.
Moving to Overwatch.
Kasi damy Overwatcha. Fejsik zbiega na dół.
That's affirmative. On Overwatch.
Dostanie Overwatcha. Karolę też gdzieś tutaj poślimy.
I can handle that.
Dobra, i przeładuj. Okej.
Rock and roll!
Rock and roll. Karola, zapraszam tutaj.
No problem, boss. Objective located.
Jest objective.
Menace one five, we've got a line on the target. Move to protect that gear at all costs.
Overwatch.
Overwatch. Wojtasa przenieśmy tutaj.
No problem, boss.
Dajmy mu wartę z pistoletu.
Overwatch.
Kasia tutaj też by mogła bronić.
Proceeding to target. Sensors at maximum range.
Getting it done!
Dawaj fejsik. Dobra, lecimy.
Will do.
Kurwa, przepraszam. Okej. Oho.
I've got eyes on Advent troops.
Tylko tu nie mamy chyba Overwatcha. No mamy coś tam. Okej. Dawaj Karola, dawaj, dawaj! Z bolca. Uuu, nie mam pytań. To jest właśnie Karola, kurde. Oh yeah. Co ona robi? Dzik, no Karola jest dzikiem, ja mówiłem to wiele razy. Dobra, Wojtas, czy ty jesteś dzikiem? siedemdziesiąt cztery procent. Dawaj, Wojtas! Uuu, Wojtas też jest dzikiem! Kurwa, przepraszam.
Did you see that one?
Wszystko?
Status confirmed. Hostiles are down and the area is secure.
Oh my fucking god, to było zajebiste.
Status confirmed. Mission accomplished.
Ale misja. Tak jest! Bezbłędnie. Brawo. Brawo, ale dziki. Jakie dziki! Uuu, kurde. Najwięcej obrażeń zadał Spark mimo wszystko. Pięknie. Pięknie. Ależ duma rozpiera. Pięknie, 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 pięknie. Ach. A i Spark jednak dostał awans. Kurde, on się tu nie mieści. Dobrze. Ee, Kapral Dancer już ma sześciu zabitych. Przygwożdżenie czy wyburzenie? Weźmy wyburzenie, bo to może się przydać w niektórych przypadkach. Kara Karola, sześć misji, dwadzieścia jeden zabitych. Czy to jest normalne? Okej, możemy awansować Sparka. No jak ciekawie to wygląda. Eee, Bastion. Zyskujesz dodatkowy punkt pancerza, sąsiad-, a sąsiadujący z tobą członkowie drużyny zawsze mają wysoką osłonę. Wow. Eee, celowanie adaptacyjne. Gdy przeciążenie jest aktywne, zwykle, zwykłe strzały nie są objęte karą za odrzut. Weźmy Bastion. Kurde, nieźle. Okej. Dostaliśmy tu trochę rzeczy. Okej.
Okej.
Excellent work, Commander. Your efforts continue to bolster the resistance movement across the globe.
Bardzo dobrze. Tu cztery dni musimy jeszcze poczekać, aż to się wybuduje. Ze Sparka zrobiłem Sebastiana. Czarny rynek. Dobra, możemy to sprawdzić.
Avenger plotting new course.
I zaraz będzie trzeba tę misję wykonać, tak myślę. Już pięć dni, bardzo długo.
Advanced Warfare Center now operational.
Okej. Mamy ośrodek taktyk zaawansowanych. Potrzebny technik. Yy... Nie. Kurde, to to mi chyba... To jest średnio potrzebne. Można było coś lepszego zrobić. Można było coś lepszego zrobić. Tu musimy zbudować najlepiej warsztat. Ale nie mamy już prądu. Kurde. Czy mogę to anulować? Cofnijmy, a tutaj zróbmy oczyść. Dobra, najpierw niech to się oczyszcza. To się nie będzie usuwało, dobra. Okej. Czarny rynek. Okej.
Market is open.
Kup. Zasoby. Technik. O! Miękki spust. trzydzieści informacji. osiemdziesiąt pięć, dobra. Było pokazane, co można sprzedawać, a co lepiej zachować. Dobra, ale technik nam się na pewno przyda. Okej.
dziesięć dni, to będzie dłużej. Dobra. No dobrze.
Commander, as of right now, we don't have enough intel to get a solid bearing on the local resistance forces in that area.
Nie możemy nawiązać kontaktu. Sprawdź tajną bazę Adwentu. To moglibyśmy zrobić zaraz.
Setting course for Sector nine, Western United States.
Ale weźmy tutaj. Czy tu będziemy budować szybciej, jak tu będziemy? Hmm. Tak, buduj szybciej. Dwa.
Commander, we just got word that the resistance hit an Advent supply line. We have an opportunity to salvage some high-value materials, assuming we can clear out the alien forces guarding the site first.
Dobra. Zlikwiduj pociąg Adwentu. Dobra, rozpoczynamy misję. Okej. Face Dancer, Olbrzym, Skradacz, Gwizdek, Dzikus. Dobra, Spark by nam się przydał. Tylko Sasek jest w szoku, ale do dyspozycji. To na razie jeszcze go zostawimy. Bierzemy Sparka. Dobra, ale jeszcze zobaczmy, czy my nie możemy czegoś teraz jeszcze ulepszyć. Eee, tutaj. sto dwadzieścia pięć zasobów. Kapitan nam potrzebny. Więcej expa. Szybciej będę awansować, ale kapitan jest potrzebny. Dobra, kupmy to. Mokra robota. No dobra, to będziemy przechodzić do tej misji.